Problem zniekształceń nieliniowych to jedno z najważniejszych zagadnień przy projektowaniu wzmacniaczy do sprzętu audio. Zniekształcenia nieliniowe występują we wszystkich elementach toru naszego zestawu grającego audio, czyli w źródle sygnału, w odtwarzaczu CD, w stopniach wzmacniacza oraz w zestawach głośnikowych. W tym odcinku zajmiemy się zniekształceniami występującymi we wzmacniaczach, a szczególnie przyjrzymy się ich odmianie zwanej TIM, czyli TIM. Zanim zagłębimy się w tematykę zniekształceń typu TIM, zacznijmy od początku, to znaczy zastanówmy się, czym w ogóle są zniekształcenia we wzmacniaczach oraz dlaczego są one tak dokuczliwe. Zniekształcenia to jakby odstępstwa od oryginalnego sygnału, jaki wzmacniacz ma za zadanie wzmocnić. Zniekształcenia dzielimy na linearne i nielinearne, zwane także nieliniowymi. Zniekształcenia liniowe zostawmy na razie na boku, zajmijmy się zniekształceniami nieliniowymi. Wzmacniacz może zniekształcać sygnał do niego doprowadzony w różny sposób. Najbardziej znanymi zniekształceniami nieliniowymi są zniekształcenia harmoniczne. Czym one właściwie są? Chodzi o to, że wzmacniacz oprócz wzmacniania sygnału przychodzącego na jego wejście, zwykle produkuje sygnały, których w ogóle na wejściu nie było. Wobec tego produkuje on zniekształcenia harmoniczne i są one jednym z podstawowych parametrów wzmacniaczy, które podaje producent. Na przykład 10% zniekształcenia tego typu powodują już charakterystyczne harczenie wzmacniacza. Jak zatem można ocenić ich poziom? Pomiar takich zniekształceń jest bardzo prosty. Podaje się na wejście sygnał sinusoidalny, np. o częstotliwości 1 kHz, o bardzo małych zniekształceniach. Po przejściu przez wzmacniacz sygnał filtruje się w ten sposób, aby usunąć tą częstotliwość 1 kHz, która była na wejściu. To, co pozostanie, to zniekształcenia harmoniczne, które wzmacniacz sam wyprodukował. Mierzy się poziom takich śmieci i podaje się jako procent sygnału wejściowego. Nazywa się to THD, czyli Total Harmonic Distortion. Niestety wzmacniacz, jak wiemy, produkuje także nieco szumu i zakłóceń, nawet kiedy nie podajemy do niego żadnego sygnału, zatem szumy te dodają się do mierzonych śmieci. Wobec tego często podaje się poziom zniekształceń jako THD plus N, czyli Total Harmonic Distortion plus Noise, czyli zniekształcenia plus poziom szumów. Innym ważnym rodzajem zniekształceń są zniekształcenia intermodulacyjne. Powstają one, kiedy dwie częstotliwości przetwarzane przez wzmacniacz modulują się nawzajem i powstają nowe częstotliwości będące ich sumą i różnicą. Oznaczamy te zniekształcenia jako IMD. Czasem producenci podają to jako parametr osobno, a czasem dodają je do zniekształceń typu THD plus N. Powstaje pytanie, skąd właściwie biorą się takie zniekształcenia harmoniczne oraz intermodulacyjne we wzmacniaczach? Otóż elementy wzmacniacza, czyli tranzystory, lampy, a także diody, są elementami nieliniowymi ze swojej natury, a przecież biorą one czynny udział we wzmacnianiu sygnałów. I właśnie nieliniowe zależności prądowo-napięciowe tych elementów są główną przyczyną powstawania takich zniekształceń. Oczywiście dąży się do tego, aby pracować na jak najbardziej liniowej części charakterystyk tranzystorów czy lamp, Ale nie da się do końca uniknąć nieliniowości przetwarzania sygnału i trzeba stosować inne metody, aby skutecznie zmniejszyć zniekształcenia THD. Obecnie nowoczesne wzmacniacze mają zazwyczaj bardzo niski poziom takich zniekształceń, wynoszący nawet tysięczne części procenta. Jak zatem można walczyć ze zniekształceniami nieliniowymi, skoro nie da się uniknąć nieliniowych elementów we wzmacniaczu? Najbardziej skuteczną metodą obniżania poziomu zniekształceń nieliniowych jest stosowanie ujemnego sprzężenia zwrotnego. Czym jest takie sprzężenie? Aby je zrealizować, sygnał wyjściowy ze wzmacniacza podaje się ponownie na jego wejście, ale z odwróconą fazą. Stąd nazwa ujemne sprzężenie. Co daje takie połączenie? Mówiąc prosto, sygnał z wyjścia wpływa na sygnał wejściowy, który odejmuje się od niego, ponieważ ma odwróconą fazę. Efektem tego jest drastyczne zmniejszenie wzmocnienia całego wzmacniacza objętego taką pętlą. Ale nie ma się co martwić wzmocnieniem, ponieważ możemy łatwo wykonać wzmacniacz o dużym wzmocnieniu, które zmniejszy się do potrzebnej nam wartości dopiero po zastosowaniu ujemnego sprzężenia. Pętla ujemnego sprzężenia powoduje także ogromne zmniejszenie wszelkiego rodzaju zniekształceń, szumów, a także duże poszerzenie pasma przenoszenia wzmacniacza, czyli same zalety. Prostym zabiegiem spowodowaliśmy znaczne polepszenie parametrów wzmacniacza. Może zatem nie warto się męczyć przy projektowaniu wzmacniacza, przy dobieraniu jego elementów. Może wystarczy odpowiednio głęboka pętla ujemnego sprzężenia zwrotnego i załatwi ona za nas wszystko i wzmacniacz osiągnie doskonałe parametry. Nad tym samym zastanawiali się producenci wzmacniaczy tranzystorowych na przełomie lat 60. i 70. XX wieku, kiedy zaczęli produkować tanie wzmacniacze tranzystorowe o zadziwiająco dobrych parametrach, a przede wszystkim bardzo niskim poziomie zniekształceń nieliniowych. Wydawało się, że nastąpił przełom i zaleje nas fala doskonałych i tanich wzmacniaczy dla każdego. Szybko jednak okazało się, że tak nie będzie. Posiadacze takich wzmacniaczy dość prędko zauważyli, że grają one bardzo szorstkim i metalicznym dźwiękiem. Porównywano go do gładkiego i ciepłego brzmienia ówcześnie jeszcze dość popularnych wzmacniaczy lampowych. Było to dość dziwne, ponieważ lampowe wzmacniacze miały dużo większy poziom zniekształceń nieliniowych niż tranzystorowe, a mimo to słuchało się ich dużo przyjemniej. Konstruktorzy po jakimś czasie doszli do wniosku, że w takim razie nie wszystkie parametry wzmacniacza są mierzone. W roku 1972 Fin Matti Otala wreszcie pokazał przyczynę problemu. TIM to skrót od Transient Intermodulation, czyli zniekształcenia intermodulacyjne. Doszliśmy wreszcie do tytułowego tematu zniekształceń wzmacniaczy. Nazywamy je także zniekształceniami impulsowymi lub transjentowymi. Co zatem odkrył Matti Otala z Finlandii? Odkrył on, że przyczyną złego brzmienia ówczesnych wzmacniaczy tranzystorowych było właśnie głębokie Ujemne sprzężenie zwrotne, które jeszcze niedawno tak chwaliliśmy, ale po kolei. Jak już wspominałem, wzmacniacz nieobjęty pętlą ujemnego sprzężenia zwrotnego, czyli pracujący w otwartej pętli, ma bardzo duże wzmocnienie i jest ono konieczne, żeby po zmniejszeniu go przez wspomniane sprzężenie, wzmocnienie osiągnęło taką wartość, jaką potrzebujemy. Wyobraźmy sobie teraz, że podajemy na wejście wzmacniacza sygnał o bardzo stromym zboczu, na przykład sygnał prostokątny. Wzmacniacz stara się go wzmocnić, pojawia się on na wyjściu i musi wrócić na wejście poprzez pętlę sprzężenia zwrotnego, aby zrealizować ujemne sprzężenie zwrotne. Jednak kiedy wzmacniacz nie zdąży wrócić z sygnałem na wejście, bo sygnał wejściowy, pamiętamy, ma bardzo strome zbocze, będzie on pracował chwilowo w otwartej pętli, w której, jak pamiętamy, ma on ogromne wzmocnienie. Zatem przez tę krótką chwilę wzmacniacz będzie bardzo przesterowany i niezdolny do reakcji na jakikolwiek sygnał wejściowy. Sygnał wyjściowy prawdopodobnie przybierze taką postać, czyli jakby utraci część informacji tej tutaj oznaczonej czerwonymi kropkami. Innym sposobem przedstawienia tego typu zniekształceń może być doprowadzenie do wejścia sygnału o takim kształcie. Jest to sygnał prostokątny z nałożonym sygnałem sinusoidalnym o większej częstotliwości, czyli mamy tutaj na górze i na dole takie falki o większej częstotliwości. Widać, że po przejściu przez wzmacniacz z dużymi zniekształceniami typu TIM, sygnał stracił część górnych i dolnych tych falek, bo w momencie walki, jeśli tak można powiedzieć, ze stromo opadającym i rosnącym zboczem sygnału prostokątnego, utracił on część informacji o dźwięku. Realne sygnały foniczne posiadają właśnie często strome zbocza sygnału i zniekształcenia TIM potrafią nieźle okaleczyć dźwięk z naszego wzmacniacza. Powodem powstawania zniekształceń typu TIM jest zatem raczej nie samo sprzężenie i jego głębokość, ale mała szybkość wzmacniacza, który po prostu nie nadąża za szybko narastającymi sygnałami i traci ich część i to zjawisko odpowiedzialne jest za jego metaliczne, nieprzyjemne brzmienie. Jaka jest na to rada? Trzeba przede wszystkim zwiększyć szybkość samego wzmacniacza. Można stosować szybsze tranzystory o wyższych częstotliwościach granicznych, a także unikać kondensatorów w torze sygnałowym. Obecność kondensatorów powoduje bowiem także spore obniżenie szybkości narastania sygnału w torze wzmacniacza. Ta wielkość, czyli tzw. slew rate, stała się kolejnym ważnym parametrem, który jest podawany czasem przez producentów wzmacniaczy. Im większa jest ta szybkość, tym lepiej. Najlepsze wzmacniacze mają ten parametr na poziomie 100 V na mikrosekundę. Widać zatem, że jednak nie uda się nam wszystkiego załatwić po prostu głębokim, ujemnym sprzężeniem zwrotnym I idea konstruktorów z lat 70. raczej upadła. Trzeba zadbać o dużą szybkość wzmacniacza i jego zdolność do przenoszenia sygnałów o stromych zboczach. Trzeba także unikać kondensatorów w torze wzmacniacza, bo one również obniżają jego szybkość. Powstaje pytanie, dlaczego zatem wzmacniacze lampowe nie miały dawniej i nie mają dziś dużych problemów ze zniekształceniami typu TIM? Z dwóch powodów. Pierwszym z nich jest duża szybkość lamp. Lampy ze swojej natury są zdolne do przetwarzania sygnałów o częstotliwości dużo większej niż pasmo akustyczne i dlatego dają sobie znakomicie radę z sygnałami o stromych zboczach i nawet kondensatory w torze nie pogarszają bardzo tego parametru, ponieważ mają one w układach lampowych zazwyczaj małą pojemność. Drugim powodem jest stosowanie we wzmacniaczach lampowych raczej płytkiego sprzężenia zwrotnego, m.in. z powodu obecności transformatora głośnikowego na wyjściu, z którego pobierany jest sygnał sprzężenia. Niektóre wzmacniacze nie mają w ogóle pętli sprzężenia, ale jest to raczej rzadko spotykane we wzmacniaczach lampowych hi-fi. Widzimy zatem, dlaczego skonstruowanie dobrze brzmiącego wzmacniacza audio nie jest takie łatwe. Nowoczesne wzmacniacze dużo lepiej radzą sobie ze zniekształceniami typu TIM oraz ogólnie ze wszystkimi rodzajami zniekształceń. Niestety można spotkać jeszcze producentów, którzy w ogóle nie dbają o poziom zniekształceń typu TIM, udając, że nie istnieją one wcale i nie podając w parametrach ani ich wartości, ani wartości szybkości narastania sygnału, czyli tak zwanego slew rate. Kupując wzmacniacz, warto zatem sprawdzić, czy w jego instrukcji znajdziemy te ważne parametry i czy jego producent zadbał o jak najniższy poziom zniekształceń typu TIM. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek naszego wideoblogu, kliknijcie na thumbs up, czyli lubię to, oraz zapraszamy do polubienia naszego profilu na Facebooku. Piszcie też na adres reduktorszumu@gmail.com, jeśli macie jakieś sugestie dotyczące tematów kolejnych odcinków Reduktora Szumu. Zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków.